Rzut karny na gola zamieniony przez Jorge Tendero, a teraz ten przedłużony rzut karny wykonywany przez Jagielskiego. Jagielski, ależ fantastycznie to uderzył w samo okienko, bez szansy Kevin Kolar. No i gospodarze ponownie doganiają F C Reiter Toruń.
No i spójrzmy teraz, jak sobie poradzi ten zawodnik. Ależ teraz uderzenie, no bardzo szybko tutaj poczęstowany piłką w siatce. Rezerwowy bramkarz Bochni, a zadbał o to Varela.
Pod samą bramką rywala. João Miguel, gol! trzy do trzech, dublet João Miguela. Remis na dwie minuty i czternaście sekund przed końcem.
No czy Dreman tutaj e, dopnie swego, spójrzmy. Roc Molins, Roc Molins, ależ gol! Ależ gol na dziesięć sekund do końca, co zrobił Hiszpan? Ależ golazo tutaj, no coś pięknego, coś pięknego!
Tym razem Westerling z linii bocznej będzie wznawiał grę. Uderzenie znowu potężne i ależ bramka! W końcu do trzech razy sztuka, jak to się mówi. I za trzecim razem Aleksandr Bondar.